Zbliżamy się powoli do e, szczytu Mogielicy. Zostało nam, tak myślę, około trzystu do czterystu metrów. Natomiast e, e, idziemy tak trochę nie po szlaku. Gdzieś tam z tyłu zgubiliśmy ten nasz zielony szlak i weszliśmy na taką drogę przeznaczoną do zwózki drzew. Nie jest ona w najlepszym stanie, aczkolwiek no da się iść. Także, żeby już nie, nie cofać się, e, ciśniemy do góry tą drogą.
No i planujemy, planujemy wejść dzisiaj na Mogielicę, na platformę obserwacyjną. E, tam sobie zrobić krótki postój, e, jakiś niewielki lunch, coś dobrego, napić się jakiejś ciepłej herbaty. Mm, no a potem będziemy się kierować w kierunku przełęczy Rydza Śmigłego. No i plan jest taki, żeby po drodze gdzieś zatrzymać się jeszcze w jakimś takim fajnym miejscu, e, rozłożyć hamak, e, no i trochę poleniuchować.